Halo, słychać mnie w grze?
Ja chcę być takim księdzem, starym księdzem chcę być.
Słychać, słychać.
Elo.
Wykurwiaj sprzed lustra, Weiser.
O, ten ma włosy jak ja.
Będę rudy! Będę rudy!
Cześć, witam.
No zajdziesz mi sprzed lustra, czy nie?
Nie.
Ej, a jak ja wyglądam?
Wyglądasz bardzo tak afrykańsko.
No bo ja byłam na wakacjach, opaliłam się.
Wyglądam jak Babel, zobacz.
No kurwa, nie obrażaj Babela.
Czemu jesteś z Afryki?
A co? A czemu obrażać, bo co? Bo jestem Afroamerykaninem?
Ej, włosy macie jakieś.
Patrz na, patrz na Weisera.
Chodźcie, zobaczymy, jak to się gra.
Dobra, chodźcie.
Miesana, miesana.
<laughs> Myszan, myszany, myszany.
Falafel, bułka.
Yy, te.
Miesana, miesana. Dobrze, dobrze. A panu łysemu?
Tatkowy, tatkowy.
Tatkowy, tatkowy.
Miesane.
Dobrze.
Ej, tu jest, tu jest jakiś komputerek.
Prote, prote. dziesięć loty, dziesięć loty.
Halo, halo, mała przerwa i krótkie przypomnienie. Zapraszam Was na stronę G cztery Skins, gdzie z kodem TOKIOX otrzymujecie plus pięć procent do doładowania, plus pięć procent do szczęścia i darmową skrzynkę do otworzenia Milspec. I zaraz zobaczymy, co nam da darmowa skrzynka. Glocka. Okej, w porządku, w porządku. Pamiętajcie, że możecie sobie otwierać dzienny bonus co dwadzieścia cztery godziny, bo za to też możecie dropnąć sobie fajne skinki. Skrzynie bonusowe otwieracie za zdobyte klucze. Yy, ja chyba otworzyć nie mogę, nie mogę, ale wy możecie sobie yy, spróbować. Na stronie macie różnorodne skrzynki yy, do otworzenia. Ja oczywiście polecam swoją skrzynkę TOKIOX. Zobaczymy, yy, zobaczymy, czy jest dzień mojej skrzynki, czy też nie. W porządku, w porządku, oddało. Możecie również stworzyć, macie możliwość na tworzenie własnej skrzynki. Jeżeli ktoś by chciał, jest taka opcja. Możecie tworzyć albo dołączać do zrobionych już bitew w taki oto sposób. Na stronie możecie doładowywać blikiem, przelewami, kartą, PaySafeCard. Możecie też płacić własnymi skinami. I jest opcja na zrobienie kontraktu, czyli jeżeli macie w ekwipunku skiny, kilka skinów i chcecie sobie zamienić na jeden, możecie podpisać kontrakt i zamienia wam na jednego skina. Także wpadaj na stronę i próbuj swojego szczęścia.
Gera
Apteczkę wziąć. Ja też mam geja, czujnik.
i safe Tomek.
Ja mam tę apteczkę.
I latarkę.
Tomek, czujnik geja pokazuje, że jest blisko.
Nie no, a nie! Ej, Damian, niech apteczkę ma każdy.
Jest blisko.
Niech apteczkę ma każdy.
Tu jest mój ger. O.
Ej, zapaliłam coś.
Chcesz moje dotknąć? Co? To jest moja pała.
Co to masz? Ja mam tylko
Duża, nie?
<laughs>
pięć itemów, a wy?
Co?
Tomek.
Bierzecie apteczkę? Ja wezmę.
Co wy gadacie?
Ej, podpaliłem mi pałę!
Mam zdjęcie.
Patrz, jara się też!
Ej, pali go! No.
Kurwa, jakie rozgrzane to.
Majkier. Weźcie z Sejsometr.
Co ty mówisz?
Dobrze, drodzy archeologiści, anarchiniści, wchodzimy do katakumb.
Licznik. Gaj... Geigera weź. Licznik Geigera wzięliście?
No, mega.
Mam sejsometr.
Gej, geja? Ja mam geja, ja mam.
Magnituda, magnituda dwóch.
Magnitudę.
Uuu.
Ej, tu jest jakaś wajcha.
Tu.
Nie cię, nie cinkaj.
Trzeba poczekać.
No i chuj.
O.
Nowe obiekty diskowe.
I już jest G G. Zapalę Geigera, pa! Możemy torcze palić. Żeby, ja, żeby pamiętać, gdzie byliśmy. Co wykryła? Co wykryła?
Mam apteczkę.
Łysy. Patrz, mamy, mamy! Poszlaka.
Are you here?
Mumia, mumia, rób zdjęcie mu.
Robię, robię.
Where are you?
Mam.
Nice, nice.
O kurwa.
Nie.
Trzęsie się ziemia, spokojnie. Pierdłem.
A co to jest?
Kto to idzie? To Weiser? Kto tam z przodu jest?
Ojej.
Oj, dziabło kogoś.
Nie.
Ej, kurwa mać.
Kogo?
Mnie dziabnęło.
Kolekt.
To pójdź!
O kurwa, co to jest?
Co to?
Wypierdalał stąd!
Nie wiem.
Kurwa mać! Nie, z żywcem mnie nie weźmiesz, kurwa.
Ej, o kurwa.
Ej, to jest pułapka.
Oho, no poczechało nas. No this is pułapka.
Leczę się. Nie mam już apteczki.
Pa, łysy!
A mega.
Cześć.
To jest łysy? A to łysy.
Nie!
<laughs> Nie, co, co
A jak go zamknęliście?
nie? Nie wiem, ty.
A, bo on... Było coś, że się chowają do...
Ej, otwieraj!
O nie, no.
Musimy cofnąć, kochani, musimy cofnąć.
Ej, a macie ten komputerek taki?
O Boże. Nie.
Nie.
Mam...
Ja mam Geigera. Też mam Geigera. Nie, na, na Tomku pokazywał, że jest.
How old are you?
O
O, dostał, dostał, dostał hitka, dostał hitka. O, ja też.
Where are you?
To jest wajcha. No, wstawaj, kurwo, do roboty.
Ale Geigera mi nie łapie.
Tu to... Flaga jakaś.
Oj, no nie wiem, kurde, czy...
No, to trzeba kliknąć. Incorrect Medjaya was guess and the Tom has sealed. No i chuj.
Kto to nacisnął? Kto to
No to, no
Nie,
nacisnął?
ty!
odjebaliście, kurwa, ryś.
O Boże, uciekajcie!
No ale to Tom! To Tom!
O, ja pierdolę! Uciekaj!
To Tom!
Szybko, szybko.
Ej!
O, a
Ej, halo! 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 <laughs> Halo!
Pochodnia!
Halo.
Halo!
Halo.
No pochodnia mi zgasła. A no to mogę sama zapalić.
Tutaj, tutaj. No, tu kule była, uważaj.
Do you mind if I join?
Kto tu gada, kurwa? Słyszeliście to?
To on gada Boże!
Dawaj, G G. G G, G G. Ej, jak on zapierdala! Ej! Ej!
Oła, oła. Moje serce. Które? Które? Ja bym poszła w niebieskie. Da, ja też. Idę. Ej, kurwa, ja jestem mumią. Ja jestem mumią teraz. Widzę, jak oni latają. O, to ja, to ja tu. Ej, ty, mogę ich, ej, mogę ich napierdalać teraz. Mogę ich teraz ten. No i jadymy. E.
Co?
<laughs> Dawaj po niego.
Zajebać.
No dawaj, dawaj.
Chodź tu, geju.
Ej, kurwo jebana, wypierdalaj ode mnie!
O tu!
Chodź tu, geju.
Kurwo! Spalę ci, śmieciu! Pal się!
Ej, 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 gdzie z tym, kurwa?
Nie no, czemu?
Co?
Dawaj, idziemy go tam.
Jaka mumia jesteś?
Eee, ta co ma trzy.
Jaka mumia?
Te co trzy te.
O, zgasła, chodź, kurwa. A nie, ma kolejną. Uwaga, ma pochodnię.
Chodź! Pal się, kurwa! Zgasło, zgasło!
E, dawaj go!
Go, kurwa.
Wypierdalaj, kurwa, masz! Śmieciu! Chodź tu, kurwa! Chuj mnie obchodzi! Pa pal się, kurwa!
Jestem z tobą, jestem z tobą. Jestem z tobą, kurwa.
To na chuj mnie bijesz, kurwa! Pal się!
Ty psie jebany.
<laughs> Kto to? Kto to jest? Odejdź, duszo nieczysta! Iść, kurwa! Idź stąd! Cię spalę, kurwa! Masz, kurwa, pal się! Cicina!
Kurwa mać! No!
Nie, nie. Kolejny. Odejdź! Powie powiedziałem. Powiedziałem ci. A, kurwa!
Czemu oni mnie tłuką?
O, tu są, tu są
Bierzcie
Oh my god.
rzeczy, zobaczcie.
sprzęt, bierzcie sprzęt.
Ale to ja teraz wezmę tak.
Ja wziąłem inne teraz.
Critical, ask a question, give me a sign.
Ej, przeczytajmy taski, co trzeba zrobić pod L.
Pierdolę, to nie będę gadał. Stomp and by star.
Co?
A, słuchajcie, czyli musimy zna- wiedzieć, co to jest za duch.
Pryty?
I później kliknąć w odpowiedni tutaj przycisk. O Boże! O Boże!
Łe!
O kurwo, złota!
Widzę go!
Ale mi serce bije.
Ale to jest... Weiser zginął? Nie. Czy Weiser nie zginął?
Pfizer is dead.
No Weiser żyje, Weiser żyje. Ghost.
I wlazłam gdzieś!
What's your name? Nie w piaski, nie w piaski, kobieto, nie w piaski!
No. Czemu?
O. To można jednak.
Czemu? Ale czemu nie?
No bo potem się zakopujesz się.
A co ty jojczysz?
Dobra. O, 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 tutaj, tutaj, tutaj! What's your name?
No kurwa, co ty robisz?
Kurwo jebana. To nie ja!
A kto? Ej, kasiora! Zbieraj kasiorę! O kurwa, wyjebałam pochodnie. Ha? Ej!
Kurwa mać pierdolony!
Damian! Damian, idź tam, idź tam. Idź tam.
No to idź tam.
No idź pierwszy.
Hello.
No idź pierwszy.
Czemu ja mam iść pierwszy?
No idź pierwszy. O, i otwórz tutaj to.
Give us a sign.
Weź to.
Spierdalaj, spierdalaj, Ola, uciekaj!
Ła!
Co to, co to gada?
No ale to kurwa Tom! Ej, weźcie to.
Nie krzycz na mnie.
Ja
Weźcie to.
Nie krzycz.
mam to jedno już.
Nie krzycz na mnie.
Eee. Nie, znowu mi coś wyskoczy. Kurwa, zostawi... Halo! Halo! Co to?
Licznik Geigera musi sprawdzić. No bo nie mamy żadnych poszlak.
Ej!
O, o, o kurwa! Duch cię opętał!
Nie, mnie nie.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Hmm.
Give me a sign. O.
No to dał ci.
Da, uderzył coś. Czyli...
Dał ci, no.
Jaki on jest.
Godzina?
No co, Destruction? Disturber to? O, o Boże! Wielki pies! Co to kurwa? Uleczę się.
Nie wiem, ale...
Halo? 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 O. Halo?
Mała, mała, no. Ej, nie wiem, ja na radarze go nie widzę. On się pojawił u was, czy nie? Jak coś to na spacji się gada. Pojawił się, pojawił się, no. I zaczął chyba Ole.
A mam, mam! Pokazuje mi, ile mam stan zdrowia. Jaki macie stan zdrowia?
I wkurwiła się jebana.
A nie, to jest tętno chyba.
Ty wkurwiła się jebana.
Bo mi tak skacze.
Ty kur...
Co to biega tu?
Ty...
Słuchajcie, musimy wybrać jakiegoś...
Nie wiem, na radar...
Wybieram ducha. O Boże, o Boże!
Kurwa.
O Boże!
Drzwi się zamknęły!
Mega odjebaliście.
Nie wejdziesz już, nie wejdziesz już!
Mega odjebaliście. Łe!
O, co to za kurwa?
Kur... No co to jest?
Ale on ładnie wygląda. On ma...
A zrobiłam jej fotę! Zrobiłam jej fotę! Łe! Łe! Kurwa!
Czerwono!
Co to kurwa?
Nie wiem, ale spierdalam stąd!
Oni nie mają nóg!
Ej, gada, gada!
Ej! No kurwa!
Gada coś!
Ej, zostawiliście mnie na dole!
Wajzer nie żyje, Wajzer nie żyje!
O kurwa, no to on tu przyjdź!
Spierdalajcie do tyłu, do tyłu!
Łe!
Pierdol.
Nie no, Wajzer!
Spierdalaj, spierdalaj!
Przecież Wajzer gada!
Szybko!
Uciekajcie.
Wajzer nie żyje już!
Uciekajcie, mówi, uciekajcie.
Uciekajcie no spod tych drzwi! Biegnijcie prosto!
Pewor.
Ja was kieruję!
Niebieska wajcha.
No mów, gdzie?
Niebieska wajcha.
No?
No biegnijcie, ja wam powiem! Nie tu, nie tu, w lewo!
A, o, gdzie?
W prawo teraz!
No.
Pra dobrze, w lewo! Fioletowy nie tam, bo tam był! Fioletowy kto to jest? Tokio nie tam, nie tam, nie tam, nie tam!
No. No kurwa, no jak nie tam?
Tu, Pewor?
Dobrze, Tomek dobrze idzie.
Tam gdzie Tom? Tam gdzie Tom?
Tak, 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 tak.
Steruj nią.
No.
No i prosto cały czas.
Kurwa, dziabią mnie.
Jest zielony znacznik! Jest Wajzer, na wprost, na wprost! Tak, słyszymy cię, widzę cię, Wajzer.
Gdzie mam iść, Pewor?
To...
Ej!
Gdzie mam iść?
Dobra, daj mi ciszę, daj ciszę na chwilę, to kurwa coś powiem, no zamknij pizdę. E, to jest Simon i on zamknij pizdę, powiedziałem się, jak pan mówi.
Pewor, Pewor, gdzie mam iść teraz?
Bo kosteczki nie dostaniesz, kurwo.
Jezu, słuchaj!
Latarką go, latarką go, kurwo! Dobra.
Ej, kurwo jeba!
Przychodzę i go kurwę zapierdalam.
Mam w chuju.
Ja mam dźwignię, kurwa, niebieską. Jest! Pewor, Pewor, zobacz! Ale ma język, Jezus. Dotknij mnie tym językiem.
<laughs>
Leci, leci, uwaga! Bez nóg, bez nóg! O Boże, jak to wygląda.
To jest nóg.
On tu przyjdzie cały czas, pa. Czemu się tego nie...
Ale to ja nie wiem, czy możemy wejść. Patrz, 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 patrz. O! O! O!
O! Zniknął, zniknął! A nie, jest. Nie no, on nie znika właśnie. A to jest inny!
Takie czarne, takie czarne na ziemi jest.
O! O! O!
Łe!
Ej, jedzie, jedzie!
Łe! Co ci mam kurwa dać? No mega pogadał.
Dobry.
Pal go! Pal go!
Dobry jestem.
Pal go!
No słyszysz, kurwo jebana w dupę?
Szybko!
Jestem po waszej stronie, skurwielu zajebany.
Pal go, pal go! Pal śmiecia, kurwa, do piekła wypierdalaj!
Łe!
Masz, kurwa, spierdalam!
To znaczy bekon.
Bekon?
Ty kurwa, ty! Co? Nie pokonacie mnie nigdy.
I daj mu to ku. I to mu wtedy gasi chyba pochodnie, nie?
Tak, gasi? Pochodnie?
Eee! A!
No, no, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, cwaniak, chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
No to ty chodź. O! Pfizer. Ej, bo ja muszę iść jeść, naprawdę.
O, ty musisz jeść, ludzkie zwłoki musisz jeść. Odejdź. <laughs> Dzida, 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 dzida!
Kurwa, ten jeszcze jest. No ja będziemy się tak ganiać?
Gdzie on jest, kurwa? No kurwa! No, idę jeść, idę jeść, idę jeść. Pa!